Dobry wieczór Państwu, Państwo posłowie, Państwo samorządowcy, zacni goście, ale przede wszystkim trenerzy, działacze sportowi i zawodnicy. Pan Czartoryski, pan poseł Czartoryski wspomniał, że Jupitery świecą w twarz. Obniża to trochę stres. Nie to, że nie chciałbym na Państwa patrzeć, bo wszyscy jesteście Państwo bardzo eleganccy i piękni, ale jednak ten poziom stresu trochę ogranicza swobodną wypowiedź. Natomiast postaram się, chociaż nie wiem, czy przed tak zacnymi przedmówcami coś jeszcze można dodać. Drodzy Państwo, sport to rywalizacja, sport to sukcesy, ale również porażki. Sport to pasja, ale sport to, szanowni Państwo, również wyrzeczenia. Wyrzeczenia w postaci litrów wylanego potu, w postaci godzin spędzonych na halach sportowych, na boiskach, ale też wyrzeczenia w postaci takiej wartości najwyższej, czyli czasu spędzonego z rodziną, czasu spędzonego z najbliższymi, z przyjaciółmi, czasu, który moglibyście Państwo poświęcić na wiele innych zajęć, a mimo to brniecie Państwo w tę pasję, która prowadzi Państwa przez życie. Ja w imieniu samorządu powiatu ostrołęckiego, w imieniu pana starosty Piotra Iżewskiego, całego zarządu powiatu ostrołęckiego przede wszystkim chciałem Państwu pogratulować tej pasji, tych sukcesów i tego dorobku, który Państwo osiągacie. Chciałbym też Państwu podziękować zawodnikom, trenerom, wszystkim działaczom sportowym za to, że tak pięknie Państwo firmujecie nasz region, reprezentujecie tak pięknie nasz powiat ostrołęcki. I na koniec chciałbym Państwu coś życzyć. Droga na Ostrołękę śpiewała w swoim ostatnim utworze o takim atrybucie dojrzałości jak siwizna. Chciałbym Państwu życzyć, że nawet jeśli ta siwizna Państwa dopadnie, no mnie nie grozi, bo ja już niewiele nas na głowie mam, a zapowiada się, będę miał jeszcze mniej. Chciałbym Państwu życzyć, że jeśli ten atrybut Państwa dopadnie, żeby Państwu o tych pasjach, o tych sukcesach przypominały te wszystkie statuetki i medale, które Państwo na pewno w swoich gabinetach i pokojach posiadacie. Chciałbym, żeby ta siwizna Państwa nie zniechęciła do tego, żeby tę przygodę sportową kontynuować, czy to w postaci przewodników dla młodzieży, trenerów czy działaczy. Raz jeszcze dziękuję, gratuluję i życzę wszystkiego dobrego.